Cześć, jestem Klara. Mam 26 lat, na co dzień jestem programistką, pracuję w IT. Niedziela to czas spotkań z ludźmi, na których mi zależy.
To jest dla mnie taki czas, kiedy nie pracuję. Mam czas dla przyjaciół, tak więcej tego czasu. Wiem, że nie muszę się spieszyć. Mimo że na co dzień próbuję się nie spieszyć, to ta niedziela szczególnie mi o tym przypomina.
Eucharystia to czas specjalny, to jest spotkanie przyjaciela z przyjacielem. Spotkanie moje z Jezusem. Wtedy jestem otwarta na Niego w 100% i mogę utworzyć z Nim relację i ją utrzymać. Koniec.
No, przeżywałam jak bardzo Eucharystię. W tym momencie jest czymś, czego nie rozumiem. Mimo że mam świadomość wszystkiego, jakby co się wiąże z Eucharystią, całej też tej teologii, że może faktycznie tam jest Bóg w tej małej hostii. I wtedy to jest dla mnie taki znak tego, że jeśli taki mały chleb może pomieścić w sobie takie coś, <laughs> to może każda rzeczywistość, każdy element w świecie jest już jest święty. I to jakby przychodzę na Eucharystię, żeby sobie o tym pomyśleć. Bo trudno mi jest, szczerze mówiąc, wierzyć w to, ale mam taką nadzieję, że jeśli to jest prawda, no to może kiedyś to poczuję. Hej, jestem Maria, kończę studia, zajmuję się dziećmi.